Nienawidzę policji. Chociaż przez ostatnie dwadzieścia lat cieszyłem się, jak widziałem ich w okolicy. Znów, znów nienawidzę policji.
Cóż,
Co powiem wnukom, co powiem teściom, co powiem całej reszcie? Że co? Że policjanci mi to zabrali? Że policjant mi to wziął. Ja. Mm. Tu każdy ma swoją historię, o swojej nie zapomnę. Jedno z tysiąca wspomnień, no a wciąż wraca do mnie. Że jestem typem, tym typem z tego miasta. Wyobraź sobie, że zdarzyło mi się w nim dorastać. I przymierzając tych miejsc kilka podwórek, reprezentuję od zawsze dumnie hip-hop kulturę. Reprezentuję zawsze życie jak rzeka.
Nie mam przekonania do zarabiania na rapie kilku zeta.
Niebo to wybrzęczała mi moneta, pluje w mikrofon. Hip hop, hip hop. Pamiętam jak dziś, jak to było wtedy, kiedy całe towarzystwo trzymało ręce w górę, krzycząc hip hop ponad wszystko, ponad wszystko. Tym bardziej przykro, że ten kochany hip hop stał się dziś dla ciebie tylko dziwką. Lenistwo. Mówisz, że idziesz po swoje, a widzę, że nie idziesz sam i idziecie zabrać mu wszystko.
Wszystko. Zostawić go jak ją z rozdartą bielizną i z rozmazaną szminką.
Zamknąć za sobą drzwi i na kanale powiedzieć, że taki jest hip-hop. To wszystko? Co za pojebane towarzystwo. Rano wróżą mi sukces, wieczorem, że upadnę nisko i że to blisko. To hip-hop. Karykatura robiąca publicznie z siebie pośmiewisko. Jeszcze ja nie od tego. Oto. Oto. Oto syn.
What to syn?
What the
Kogo synem by nie był? W ich oczach zawsze wyjdzie idiotą.
Matko Manaka, Matko Boska, całym miastem wstrząsnę, wypada mi, że to wioska. Wioska nie wioska, prosta nie prosta, To was cieszy, cieszy.
Wioska na rozkaz.
Wioska to was cieszy, ja nie pasuję z wami na te świanki. Ja wolę jak chłopaczyna, który maluje more nanosić kontury w tym mieście cudów na te murów. Patrz mi, patrz mi w oczy, kiedy do mnie mówisz, patrz mi.
Pomimo tego, że nikogo nie zabiłem, to uważam siebie za mordercę.
Choć wiem, że niepotrzebnie, choć wiem, że niepotrzebnie.